We wcześniejszych rozdziałach pokazywaliśmy między innymi, jak usunąć cały klip albo pewien fragment klipu. Z kolei teraz będziemy usuwali całe fragmenty sekwencji. Przeciągniemy te trzy klipy na jedną ścieżkę wideo. Może powiększymy sobie troszkę widok. Najpierw musimy zdecydować, jaki fragment usuniemy. Może usuniemy sobie pierwszy klip, no i powiedzmy fragment klipu drugiego. Możemy teraz zdefiniować punkt początkowy i punkt końcowy. Oczywiście będziemy te punkty definiowali tym razem dla całej sekwencji. Nasz kursor znajduje się na samym początku. Przejdziemy więc do panelu Program i oczywiście klikniemy w tym miejscu polecenie Set in Point, czyli otwarliśmy zaznaczenie. No to przejdźmy troszkę dalej. Załóżmy, że wytniemy taki fragment na początku, czyli tutaj wstawimy sobie punkt końcowy, a więc klikamy na polecenie Set Out Point. Zwróćmy jeszcze uwagę na to, że samo zaznaczenie widoczne jest w panelu Program oraz bezpośrednio nad osią czasu. Możemy teraz kliknąć w tym miejscu, przeciągnąć, aby zmodyfikować położenie punktu końcowego albo oczywiście położenie punktu początkowego. W każdym razie chcemy usunąć ten fragment widoczny po lewej stronie, fragment pomiędzy punktem początkowym i końcowym. Powróćmy do panelu Program. Tutaj znajdują się dwa narzędzia, Lift oraz Extract. Najpierw wybierzemy narzędzie Lift. Popatrzmy, co się stało. Usunięty został fragment objęty punktem początkowym i punktem końcowym. Zwróćmy jednak uwagę na to, że usunięta została tylko ścieżka wideo. Stało się tak dlatego, ponieważ ta ścieżka przed usunięciem była zaznaczona. Może cofniemy sobie wprowadzone zmiany, przywrócimy nasz punkt początkowy i punkt końcowy i dodatkowo zaznaczymy ścieżkę audio. Ponownie klikniemy na narzędzie Lift. Oczywiście teraz usunięte zostaną obydwie zaznaczone ścieżki, wideo oraz audio. Teraz powstała nam przerwa, możemy więc kliknąć prawym, wybrać polecenie Ripple Delete. Tego jednak nie będziemy robili, usuniemy sobie ten fragment w nieco inny sposób. Oczywiście cofniemy wprowadzone zmiany, samo zaznaczenie jest w dalszym ciągu aktywne. Powrócimy do panelu Program i tym razem klikniemy na narzędziu Extract. No i popatrzmy, jak to narzędzie działa. Zaznaczony fragment został usunięty, ale oczywiście pozostałe klipy przesunięte zostały na lewo, aby tą przerwę zlikwidować. Czyli działa to podobnie jak funkcja Ripple Edit.